Dzisiaj spróbujemy chipsy prawie z całego świata. To u nas są Cheetos w smaku japońskiej wołowiny kukurydziane. Prezentują się tak. Cheetosy. Otwieramy. Smakują jak kukurydziane paluszki. Nie smakuje mi to. Żadne japońskie wołowiny. Ocena dwa z dziesięciu. Kolejne chipsy to będą takisy meksykańskie, tortille, mini tortille w smaku chili i limonki. Niczym nie pachną. Mm. Lepsze od tych chipsów są kwaśno, kwaśno pikantne. Limonki to naprawdę jest ten smak. Z dziesięciu. Są frytki. Frytki od Lay's. Zapakowanie. Prezentują się jak frytki. Tych chipsów frytek. Jest serowy smak, ale bardzo słaby. Wyglądają jak frytki, ale są zrobione z mąki ziemniaczanej. trzy z dziesięciu. Pachną kukurydzą. Chrupkie. W smaku są słodko-pomidorowe. Dwa. Kolejne Cheetosy to są chrupki o smaku kurczaka amerykańskiego. Żadnego kurczaka amerykańskiego tu nie ma. I ostatnie chipsy to są Lay's w smaku duszonej wieprzowiny. Chiński zapach. Mm. No, czuć taką typową chińską przyprawę. Te są najlepsze Lay's. Przetestowaliśmy te całe produkty prawie z całego świata. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.